Cześć, z tej strony Łukasz z bloga wulkanista.pl. Zapraszam na moją stronę www.wulkanista.pl. Znajdziecie tam testy, recenzje, opisy modeli, wszystko, co jest związane z oponami praktycznie, poradniki. Jest cała baza wiedzy. Dzisiaj poopowiadamy sobie na temat pasków na oponach. Mamy tutaj 8 opon, przygotowałem. Nokiany, Kormorany i Goodyeary bodajże, albo Dębice, już teraz nie pamiętam. I powiem Wam, co takie paski kolorowe na oponach oznaczają. Otóż oznaczają one tyle, co identyfikacja danej opony. Czyli tak naprawdę mając oponę z żółtym paskiem, tutaj akurat tym jednym, czy oponę z trzema paskami, czy tutaj z jakimś pomarańczowym paskiem, mając taką jedną oponę, jesteśmy w stanie bardzo, bardzo szybki sposób, bez patrzenia na parametry, bez patrzenia na nazwę producenta, model, indeksy, dodatkowe znaczenia, homologację, znaleźć pozostałe opony do kompletu lub pary. I teraz załóżmy, że ja potrzebuję taką oponę dla klienta. Jest to Nokian E-Line w rozmiarze 195, 65, 15 i mam pełno opon na magazynie. Ale patrzę sobie, jaki ta opona ma pasek. No i patrzę, że jest sobie to pomarańczowy pasek tutaj w tym mniej więcej miejscu. No i patrzę sobie, która opona może mieć taki pomarańczowy pasek. O, to jest ta opona. Ma taki sam pasek, w takim samym kolorze, w tym samym miejscu. I dzięki temu ja bez patrzenia w ogóle na te parametry jestem w stanie zidentyfikować identyczną oponę. Wiem, że ta opona ma już trzy paski w innym kolorze, w innym miejscu, to już zupełnie jest inna opona. Ale jest to ta sama opona, co tutaj troszkę niżej. Wszystko połączyłem tak tutaj w pary. Za chwilę też opowiem o oponach bez pasków i mamy tutaj dwie kolejne opony. Bardzo prosto na magazynie, mając jedną oponę w jakimś załóżmy wzorze w paski, poszukać od razu kolejną. Mamy taką oponę. Sprawdziliśmy sobie, że jest to Kormoran Road Performance. Poszukujemy drugą taką oponę. Tanie, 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 tanie. O, ta ma takie same paski. Cyk, biorę. Bardzo, bardzo przyspiesza to pracę, naprawdę. Kilkukrotnie i przy okazji jeszcze bez błędów. Tutaj mamy dwie dębice, dzisiaj świeżo przywiezione, prosto od producenta i one o dziwo nie mają żadnych pasków. Nie oznacza to zupełnie, że te opony są jakieś nieoryginalne, niehomologowane, nalewane, używane. Absolutnie. Są to opony nowe. Po prostu producent lub producent w magazynie, którym przechowywał opony, nie naniósł takiej informacji. Po prostu nie wszystkie magazyny, nie wszystkie fabryki, nie wszystkie hurtownie takie oznaczenia stosują. Niektórzy po prostu stosują sobie jakieś wewnętrzne oznaczenia, naklejają jakieś naklejki albo gdzieś tam sobie jakąś kredą tutaj zaznaczają, albo jakoś tam w inny sposób sobie identyfikują te opony, mają mniejsze ilości, albo sobie je ustawiają po rozmiarze, po producencie, po indeksach. Każdy sobie w dowolny sposób może to robić, ale przy dużych ilościach naprawdę oznaczenie tego przy pomocy kolorowych pasków jest najlepszym z możliwych sposobów. Ja już się o tym przekonałem, przewijało mi się przez ręce mnóstwo opon. Czasami przyjmowałem dostawę 500 opon i widziałem, jak w bardzo prosty sposób takie opony można identyfikować przy pomocy tych kolorowych pasków. Tak więc podsumowując, paski są tylko informacją magazynową, nie każda opona takie paski musi posiadać. I takie paski mniej więcej po 100-200 km one będą już niewidoczne, chyba że przypadkowo nam się gdzieś trafi taka opona, która pasek ma umiejscowiony w tym rowku. To wtedy po prostu to oznaczenie będzie z nami do samego końca. Tylko że ono się zabrudzi, ta farba to nie jest taka jakaś farba, której nie da się zmyć. Po prostu od czynników atmosferycznych ta farba i tak z biegiem czasu zniknie. No więc tyle w temacie. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące pasków na oponach, to pytajcie. W wolnej chwili wchodźcie na moje filmiki, wchodźcie na bloga wulkanista.pl. Jeżeli filmik Wam się podobał, to dajcie łapkę w górę. Chcecie więcej filmików, subujcie kanał. Ja dzisiaj Wam dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.